Na platformach Payhip, Nafi oraz Empik są sprzedawane książki Jana Kuncewicza. Ten fragment jednej z nich dotyczy poradnika codziennego. Finansowe i materialne trudności. Problemy finansowe to dla wielu osób ogromne źródło stresu i lęku. Przekonania o braku, o niemożności zdobycia pieniędzy, a także lęk przed przyszłością mogą prowadzić do jeszcze większych trudności finansowych. Często nasze myśli o pieniądzach i zasobach życiowych są wypełnione lękiem, co przyciąga do naszego życia jeszcze więcej trudności. Co zrobić? Zidentyfikuj emocje związane z brakiem pieniędzy. Zamiast zamartwiać się, poczuj lęk, złość lub frustrację, które pojawiają się, gdy myślisz o swoich finansach. Zignoruj myśli o braku. Myśli o tym, że brakuje ci pieniędzy, że nie możesz zrobić tego, co chcesz, zamiast walczyć z nimi, zignoruj je. Uwolnij emocje związane z tym brakiem. Przyjmij pozytywne emocje obfitości. Kiedy uwolnisz emocje związane z lękiem, otworzysz się na nowe możliwości. Wyobraź sobie, jak czułbyś się, gdybyś miał wystarczająco dużo pieniędzy, by cieszyć się życiem. Przyjmij uczucie obfitości i poczuj, jak wzrasta twoja energia. Zwiększ swoją częstotliwość. Kiedy uwolnisz emocje związane z brakiem, twoja częstotliwość wzrośnie, a dzięki temu zaczniesz przyciągać pozytywne zmiany w swojej sytuacji finansowej. Dlaczego to działa? Nasze przekonania i emocje dotyczące pieniędzy mają ogromny wpływ na naszą zdolność przyciągania zasobów materialnych. Kiedy uwalniamy emocje braku, zmienia się nasza częstotliwość, a tym samym przyciągamy sytuacje i ludzi, którzy wspierają naszą obfitość.